Siemaneczko, siemaneczko kochani. Witam was w tak nietypowym filmiku, bo postanowiłem śladem kanału Marcina Tam na dnie zbierać po prostu złom, a ze złomu kasę, no i potem ją zbierać, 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 aż na pewien cel. Jeszcze nie wiem, jaki to jest cel, ale będę zmieniał. Jak na razie co? Zmierzam z tymi kastrami aluminiowymi do samochodu. Tak, to były werble. <laughs> Tu właśnie dolną kastrę, tą niżej, będę wypełniał takim złomem. To jest złom z dzisiaj. I zobaczcie, jaki on jest jeszcze mokry, skubany. Jeszcze mokry. Tu mam jeszcze trochę puszeczek zebranych tam. Tu też mam trochę puszeczek innego tam fajansu zebranego. Ale co? Teraz to napełnimy. Jedną kastrę aluminiową, drugą stalową grubą, a gdzieś tam będę miał jakieś tam cienkie rzeczy, to po prostu pokażę wam w innym miejscu. A, jeszcze <laughs> zobaczcie, to jest moja malutka kupka złomu. Taka tyci tyci. A przy okazji co jeszcze jest? Zobaczcie, moja ulubiona kolekcja podków. Wszystkie podkowy są różnego rodzaju, tak jak widać. No i mega sprawa według mnie. No i trochę złomu, tak jak mówiłem. Jest trochę tego. Muszę to w końcu to wywieźć. Tego oczywiście nigdy w życiu nie wywiozę, bo to jest z kanału Żyj z Pasji od Janka. Wspaniałe sito. Każdy, kto je widzi, po prostu jest pod wielkim wrażeniem, jest mega. To jest mega sito. Janku, musisz zrobić takich parę sit ręcznych, bo ludzie po prostu je uwielbiają. Te sito uwielbiają. No dobra, a stąd jeszcze te samo pozbieram puszeczki. No i do samochodziku też zajrzę, co tam w nim jest. Ok.
Jeden rozwalony, drugi rozwalony i trzeci też rozwalony. Wszystkie trzy. Zobaczcie, może tego na pierwszy rzut oka nie jest dużo, ale to też są pieniądze, które po prostu leżą pod nogami, w wodzie, w ziemi i w ogóle. No zobaczcie, ile tego jest. I aluminium. No i tutaj jeszcze jest ta, w tym tutaj jest miedziucha jeszcze w tym jeszcze. Dobra, a ja jestem przygotowany na kolejną wyprawę. Fafik tam odpoczywa. 70 na 60 odpoczywa. Batony co w środku pozostały, mieliśmy je zjeść. Ale trudno. Kochani, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo to dzięki wam nasz kanał się rozwija. No i do kolejnego złomobrania.